Namaste, hejka! Jesteśmy jeszcze dzisiaj do wieczora w Mumbaju i <laughs> mamy tylko pół dnia na zobaczenie czegokolwiek. Wczoraj żeśmy mieli chwilkę. Bardzo ciekawa i fajna rzecz, bo myślę, że najstarsza pralnia na świecie, jeszcze nie doczytałam, największa, ma ponad 140 lat tutaj w Mumbaju i znajduje się za mną i wokół mnie.
I największa.
A mieliśmy tutaj troszkę trudności z wejściem, ale to powie Józef. Czemu nie mogliśmy tu wejść? Bo
No nie było problemu, tylko gościu chciał kasę. Stworzyli sobie nawet kasę biletową dla robienia zdjęć, a po prostu trzeba powiedzieć, że po prostu nie mają licencji na to.
jeszcze zadzwonił po policję.
Nie ruszało gościa, że zadzwonisz na policję.
A nie, okej.
Einfach zrobiłem gościowi zdjęcie. Chciałem zrobić, bo od razu zniknął. Znaczy nie zniknął, zasłonił ręką i powiedział, że wchodzimy za free.
Okej. Tak to funkcjonuje. Mafia, <laughs> jednym słowem.
Mafia, no mafia. To już...
Dobrze, to przechodzimy do tego, jak wygląda. Drugie wideo robiłam od góry.
I z tej kasy by ani grosza, że tak powiem, nie dał do tych biednych tutaj ludzi, tylko oni by, no.
No, wymyślili sobie interes po prostu. No,
Gdyby rzeczywiście coś takiego było, nie byłoby problemu, by się zapłaciło, ale
pomysłowi są, nie? Bo są takie miejsca, gdzie jest community takie pieniądze, nie?
nie po prostu nie daje ludziom zarobić za nic.
No, bo to są tacy naciągacze, jednym słowem.
No.
Zaraz wam pokażę, normalnie się przyjeżdża tutaj bardzo tanio, za 5, praktycznie żeśmy 5 rupii przyjechali, 4 stacje na głowę, tak?
Okej, kręć dalej. Za głowę. 5 rupii za głowę.
I się wysiada na stacji i jest się. Jest się na tym punkcie widokowym, który teraz pokazuję, widzicie, tam są ludzie pod parasolem.
A i ten jeszcze gościu tłumaczy, że ten punkt widokowy jest podobno darmowy, a za tamto za wejście już trzeba płacić.
Za darmo, a cała reszta kosztuje. No, nie dajcie się naciągnąć Indie.
<laughs> No.
<laughs> A ja bym zrezygnowała, ale Józef się kłócił. Dobrze, tutaj mamy różnego rodzaju takie baseny, wodę z czymś tam.
No. Wody z czymś tam, no.
Myślę, że tutaj po prostu dają brudne rzeczy, widzicie? Brudne rzeczy to jest pierwsze pranie i potem wypłukują i następnie ten.
Podobno wstępne, no.
I tak to wygląda. Część jest robiona ręcznie, ale odgłosy za mną świadczą o tym, że mają też i maszyny. Jest dużo robionych ręcznie rzeczy, rzeczywiście piorą. I kręcili tutaj na przykład z Galileo.
No nawet toteczek jest.
Trochę brudu, ale też i wszystko dużo ręcznego prania jest. Pan tutaj mydli i pierze dużo.
Ale o dziwo tu nie śmierdzi.
I nie śmierdzi. No o dziwo, o dziwo, Józef ma rację, że nie śmierdzi. I są maszyny, one są, ta się nazywa Ganesh. Chodzi się po mokrym, także trzeba uważać. Mam nadzieję, że nie ma przybicia, bo stracę tutaj głowę.
Są takie wirówki jak kiedyś w Polsce, tylko dużo większe, pojemniejsze. Ops. Gościu tutaj chodzi sobie półnagi i suszy się powietrzem, nie?
Nie usuną ci, bo nie nagi.
Połowicznie nagi. O, tej wody bym nie piła raczej. Tak to wygląda. I to się wywirowuje, na dole wylatuje po prostu woda. No, ale wielki bęben. Wow, so a big one. <laughs> Picture. Yeah. Hello. <laughs> Hello. You too? Yeah. Ten gościu z tyłu ma nóż, <laughs> także to nie jest śmieszne.
Nie wiem.
Jest dość mokro i mam nadzieję, że nie ma przebicia. Dobrze, to idziemy. Są różnego rodzaju maszyny i one są oczywiście, mam nadzieję, że mnie słychać, indyjskiej produkcji i się kręci. Józef, bo gościu chce przejść. Sorry. Jedzą tutaj, żyją, a coś przebarwiają. Ciekawe. Myją się. O. Okej. I przeszliśmy to. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze pokażę. Tak wyglądają te baseny, ale te baseny już nie są tak używane. Co niektórzy używają, ale już mniej używają niż wolą maszyny. Mają tam wirówkę, tak jak żeśmy mieli kiedyś i coś w rodzaju naszej starej frani i tak piorą.
Patrz ile wchodzą tego.
Tak wygląda najstarsza pralnia, myślę, na świecie tutaj
I największa, prawdopodobnie.
w Mumbaju i żegnamy z Mumbaju, bo dzisiaj odlatujemy. Pokażę wam jeszcze ten widoczek. Wyjdziemy sobie na ulicę. Jest troszkę kawałeczek, tutaj widzimy z tyłu suszą i oczywiście te panowie stoją tutaj. Ten pan tam, <laughs> mieliśmy z nim miłą pogawędkę. A idziemy, tutaj przywożą motorkami i wszystkim, widzicie? To jest pranie. Jedno, całe te przyjeżdżają, ciężarowe widać. No dużo prania.
Dużo prania, interes się kręci, ale też i dużo miejscowych turystów. To jest publiczna toaleta. Śmierdzi na kilometry i mały kotek. I tą toaletę czuć. I ona nie jest za darmo, bo kosztuje 5 rupii i o, okropnie. Prawie tyle samo co bilet tutaj. Jest bardzo dużo ludzi chcących coś sprzedać. Także ciężko w ogóle coś nakręcić. Idziemy na ten punkt widokowy, który jest za darmo. <laughs> Kłócić się, nie dać się. Wszyscy tu taksówkami przyjeżdżają. Taksówka kosztuje gdzieś 200, a można za 10. O, żeby nie było, że kłamie, tu pisze 125, ale tu pisze, że 140. I tak to wygląda z góry. Z tyłu wieżowce, za nami wieżowce. Oczywiście sprzedają dzieci w różnych tych, no, twierdzą, że ich pralnie.
No nawet twierdzą co niektóre, że to ich pralnie. No okej.
Także żegnamy się w tym miejscu i pozdrawiamy z Mumbaju. Na razie, hejka!
No.